Siemano wariaty, witamy was tutaj z Sulęczyna. Idziemy właśnie na moją ulubioną miejscówkę okoniową, gdzie pływają takie skurwiele, a może i nawet większe. Elegancko, wędeczka na spinning, jeden spławiczek, robaki w plecaku. Idziemy przetestować, sprawdzimy. <laughs> Niezły wariacik.
O kurwa, ale stromo.
Ty. <laughs>
<laughs>
Patrz tam do lewej, jakie jeziorko już się powoli maluje. Aż mi się wędka rozłożyła. Pierwsza miejscóweczka. W sumie możemy się tu zatrzymać na chwilę, ale tutaj tylko na spinning. Wzdłuż tego... Ty, gdzie te trzciny? Ich tu więcej było. Kurde, jak tu płytko. O, coś tu się rusza. Żabiaki pewnie.
Recenzja wody.
No płytko i brudno. Ja średnio tutaj. A na tamte to w ogóle jeszcze gorzej, bo to przy dnie. Nie no, nie ma.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej, tutaj nie ma co się, że tak powiem, nie ma co się z bykiem za rogi szarpać, prawda? Dotarliśmy na miejscóweczkę. Proszę zobaczyć. Taka ładna. Rozpakowuję mandżur. Generalnie jest to miejscówka dobrze mi znana. Tutaj okonki po prawej. W dużych ilościach się znajdują. Przyjemnie się łowi, więc na pewno będzie jakieś branie.
Siema, siema, kurwa, witam.
Pa, jaki Rurson. Pa. Kurde, w sumie nie mogę. O, jest, dobra. Nie powinienem go wywalać.
<laughs> Szkoda.
Zaraz, takiego wariata. Dendrobena trójka na luzie wystarczy. Mały haczyk, elegancko go zakryć. Nie wiem, czy można na YouTubie pokazywać nabijanie, więc wam nie pokażę.
Zobacz jaki robak, mordo.
Zobacz jaki robak. Zobacz jaki robak. Kurwa, jest! Zawiążę sobie nowy fluorokarbonik, bo tam już został taki mały kikut. A jak wszyscy dobrze wiemy, pasiaści bandyci to są biegłe skurwiele i trzeba dużo na nie założyć, bo inaczej nie weźmie. Czarny Mercedes, Audi RS6, coś tam, coś tam, coś, jadę tam, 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 tam. Policja coś tam, coś tam, ale chujnia. <laughs> Tu jest głęboko. Czekaj. Życiówka będzie, jak nic. Tu będzie życiówka. Ale trzęsie. Na pewno okoń. A nie, jednak węgorz europejski.
Ja pierdolę, jakie bydle!
Węgorz. Jezus Maria. Jest! Jest! Ty! Co jest
Taki mały? Co jest? Rybka lubi pływać.
Honey, check it. Tell your friends to get with my friends. We could be friends. Shit, we could do this every weekend. That's right. All right? Is that all right? Yeah.
O kurde.
Co się patrzysz, parówo dęta?
Żabka. Może szczupak. Kurwa. O, się przestraszyłem. Jezus Maria. Póki co zawijamy mandżur, bo nic nie bierze. Idziemy sobie wypić kawkę, zjeść ciasteczko. O kurczę. I z pełnymi brzuchami wrócimy. No i trzeba będzie coś podłubać. Pozdro. Nieposionym, kurwa, nieposionym. Nieposionym.
Kurwa, nie posiony, maj! Ja kurwa, ziorka siada, on tu jeździ, no ja pierdolę.
Są robale. Jest gratisik. Zizi Buszek, podjazd drugi.
Na którego spota idziemy?
Na tego dalszego. Kurde, klapek mi spadł.
Idziemy na to miejsce, w którym byliśmy z samego rana. Zobaczymy, czy coś się zmieniło. Dzień dobry. No ale buty mogłeś lepsze sobie wybrać, naprawdę.
Padalec. Dzisiaj National Geographic robimy. Padalce, żaby, mrówki.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Pierwszego screenshota. O kurwa, okoń, okoń jak chuj. Sorry za przekleństwa, ale cały dzień był do dupy. Winduję go, wyjebane. Tu się...
Let's go! I co my tu mamy?
Pasiasty bandyta.
Ojej. Jakie ma te.
Oj, wkurzył się. Ole wkurwiony.
Patrz. Już odczepił się, co?
Czepił się. Nie powinno się generalnie ryb windować, ale nie mamy podbieraka.
No proszę.
Przepraszam wszystkich posranych kabanów w komentarzach. No takiego nic wielkiego, co prawda, ale jest to sygnał, że życie tutaj istnieje. Ładny okonek. Lecimy po następnego, tak? Ale poszedł. Ładny. Fajny taki.
Ładny, ale nieduży.
Nieduży, ale przyjemniaczek. O kur... <laughs> Pokaż go.
Widzisz?
Tak można żyć. Powoli się ściemnia, więc myślę, że za godzinkę lub półtorej będziemy zawijać mandżur. Wpadły dwie ryby na spinning, jedna się spięła przy brzegu, jedna wpadła na spławik. Oczywiście foteczki będą na Instagramie, wedkarstwoiszpont_podłoga, serdecznie zapraszam. No co, jeszcze dołowimy tutaj chwilę, no i mandżur będzie pakowany, tak? Ale póki co, może jeszcze z tym zajściem słońca, może wyjdą i pierdykniemy tutaj jakiegoś garbusa. Kurde, ale śliskie kamienie, ja pierdzielę. Cyk. Kurde, nie widzę dna. Ech. Nie! Klapek! Jest! Dobra, ty. Spadł mi klapek i wyleciał na powierzchnię.
Dobra, raz i dwa i trzy i cztery i wyjście. Dobra, możemy jeszcze iść ewentualnie w inne miejsce, jak ci się chce.
Trochę już mi się nie chce.
<laughs> Domyślam się. Trzy okonie były, ale trzeba znać umiar i po prostu wiedzieć, kiedy trzeba zwinąć. Fajny zbiorniczek, na pewno tutaj wrócę.
Ale mam sranie.
Ale czuję, że masz sranie, o fu. Ale stinks. Nic tu nie leży? Coś tu na pewno zostawiliśmy. Te robaki mam w plecaku.
Tak.
Idzie pula. <laughs> O. Dobra, jazda. Ty. Całodniowa sesja łowienia. Kurde, przyjarałem się. W ogóle mam wrażenie, że mam jakiś udar. No ale trudno. Mam nadzieję, że film się podobał. Do zobaczenia następnym razem. Boom!